Witam. Dzisiejszy odcinek Dzień Dobry Aquapark rozpoczynamy w dość nietypowym miejscu, jak widzicie. Zielona Góra, Berlin, Drezno, a może kierunek Aquapark, w którym powiemy m.in. o wizycie Wojska Polskiego, a także o imprezie Summer Fashion. Zapraszam. Nie w Kluczborku, ale we Wrocławiu impreza Fashion Summer, na której nie może Was zabraknąć.
Firma Inspire PR oraz Aquapark Wrocław zapraszają serdecznie na pierwszy pokaz modowy o nazwie Summer Fashion. Odbędą się tam pokazy sukienek letnich, strojów kąpielowych oraz na koniec pokaz Cztery żywioły: woda, ogień, ziemia i powietrze.
Dziewczyny ćwiczą jeden z układów choreograficznych do pokazu Cztery żywioły. Przygotowujemy się do skoków, do pływania pod wodą, także będzie ciekawie, będzie interesująco. 23 w Aquaparku o godzinie 19:30. Zapraszamy serdecznie. Zapraszamy.
A przed naszym aquaparkiem pojawiła się ławka, która zbliża ludzi.
Zrób zdjęcie, weź udział w konkursie Radia Z i wygraj cenne nagrody.
Szczegóły na naszym facebookowym profilu. Nieważne skąd jesteś, nieistotne dokąd zmierzasz, to tylko od ciebie zależy, jaką ścieżkę rozwoju zawodowego wybierzesz. Aquapark Wrocław ma dla ciebie bardzo ciekawą propozycję. Poszukujemy instruktorów fitness. Szczegóły znajdziesz na naszej stronie internetowej www.aquaparkwroc.pl. Chyba musimy jechać.
Jeszcze raz. Dobra. Stop.
Moi drodzy, tak się prezentuje wnętrze Honkera. Jak widzicie, mamy tutaj radiostację Harris, którą możecie kojarzyć z wielu filmów amerykańskich, między innymi Helikopter w ogniu. To jest właśnie ta radiostacja, która ma zasięg do 2000 km. Tutaj mamy bardzo wytrzymały laptop, odporny na wstrząsy, można po nim jeździć, można w niego strzelać, nic się z nim złego nie stanie. Ten właśnie komputer mogliście zobaczyć w filmie Pan i Pani Smith. Dokładnie ten sam model. Mamy tutaj również agregat prądotwórczy, który jest w stanie zapewnić nam zasilanie na 6 godzin ciągłej pracy. Tak właśnie wygląda pojazd wojskowy Honker.
Najważniejsze to jakiś dobry humor, zadowolenie, no, szczęśliwym być, no to najważniejsze. A wszystko inno przyjdzie samo.
Fajne towarzystwo?
Kasa. Kasa, bez kasy nie ma nic.
Najlepsi znajomi. I chyba tyle wystarczy do szczęścia.
Ja lubię czynnie odpoczywać, nie lubię leżeć na piasku, chodzić na plażę.
Żeby było słońce.
Pogoda, nie?
Pogoda.
Dobry humor.
Dobry humor.
W naszym programie Czas na konkurs mam dla Was dwa zaproszenia do Aquaparku Wrocław. Zaprezentujemy Wam krótki materiał filmowy z jednej z naszych imprez, którą organizujemy cyklicznie. Wystarczy, że poprawnie odpowiecie na pytanie, co to za impreza. Poprawne odpowiedzi wysyłacie na adres konkurs@aquapark.wroc.pl. Powodzenia! Nasza dzisiejsza wyprawa dobiega już końca. Oglądajcie Dzień Dobry Aquapark w każdy piątek. Zapraszam.